Strasznie mi się nudzi, odkąd nikogo tutaj nie ma, oprócz mnie. Chciałbym, żeby ci, kto, którzy weszli do tych drzwi, wrócili. A czekaj, mogę tak zrobić. Pstryk. Wróciliście! O ja pi... Zubul! Wróciłoś! Jest! Wróciłem do świata normalnych! Co tu się dzieje? Czemu znowu jestem w tym cyrku? Po was przywróciłem! Kane, no ale czemu to zrobiłeś? I kto to jest? Zrobiłem to, żeby nie być samotnym. Było mi bardzo smutno, kiedy was nie było. Ale już jesteście. A ten to jest nowy. A, no tak, i jeszcze jedno. Czemu nie jestem dziamdziakiem? Hmm, nie wiem tego. Ale mogę to zmienić. Pstryk. O wiele lepiej. A, mój łeb, czemu mnie tak boli? Ugh. Czemu jestem taki duży?
Jax, to ty?
A czemu niby ja miałbym nie być Jaxem? No nie wiem, bo jesteś duży, ogromny i nie jesteś ziemniakiem.
Ja chcę wrócić do domu. Kane, czy możesz mnie odmienić?
Eee, mam lepszy pomysł. To będzie wasza przygoda dzisiejsza. Musicie odmienić Jaxa na normalnego. A kiedy wam się to uda, to nowy mogę cię wypuścić. Chociaż tego nie umiem.
Zróbmy to.
To powodzenia i życzę wam udanej zabawy. No więc już, to, to, to gadaj, klaunie, jak cię odmienić?
Ja nie jestem klaunem, tylko on. Zniknął. Halo, może zamiast e, zajmować się jakimś klaunem mi pomożecie? Wiesz co, Jax? Pip na ciebie. Idę stąd. No a więc zostaliśmy sami, nowy. Dobra, więc musimy cię jakoś odmienić. Tylko nie wiem jak.
Mów to, co chce ta.
Debil. Ej, ale ja cię nie przyzywam. Wciąż debil. Mam lepszy pomysł. Nie będziemy mnie odmieniać i na zawsze zostaniesz w tym cyrku. Dobrze, nie będę cię przezywać. I od razu milej. <gasps> Chyba właśnie wpadłem na pomysł. Macie tu jakąś skrzynkę elektroniczną? A po co ci coś takiego? Trzeba cię mocno kopnąć prądem. A, okej. Czekaj, co? A, i jeszcze tutaj kilka łańcuszków i innych różnych. Dobra, jest gotowe. Eee, wiesz co, może się jakoś dogadamy.
Za późno. Mnie już nie powstrzymasz.
Trzy, cztery, start!
A few moments later.
Hmm, kurczę, nie zadziałało. Ha! Mam lepszy pomysł. Kane!
Tak?
Czy możesz odmienić Jaxa?
Hmm, a co mu się stało? O Jezu, jaki wielki! To już się robi.
Pstek! Ha? Ha? O, o Jezu, już jestem normalny! O kurde. Kane, obiecałeś mi, że kiedy odmienię Jaxa, to mogę wrócić.
Tak obiecałem? Jeśli tak, to proszę bardzo, możesz wracać. Tam są drzwi.
Haha, i jak się czujesz? Wystarczyło tylko pomyśleć. A no co? Zapomniałem, że Kane ma bardzo słabą pamięć. Hehe, lamusie. No to hop, siup, do domku. Puk. Kane!
Tak, Jacksiu?
Czy możesz przywrócić nowego?
Kogo? A no tak. Eee, tak, robi się. Pstryk.
Tak. Ha? Nie! Nie! Nowy! Pora na nową przygodę! Daj mi spokój. A co jeśli ta przygoda polega na... W sumie nie wiem.